Na niebie w obłoki potrzeb pełno bzur, gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni, my czterej pancerni, rudy nasz pies. My czterej pancerni, powrócimy wierni o wiosence.
Polski, historię militariów. Stąd ci dzisiejsi wystawcy, grupy rekonstrukcyjne. Jest to grupa rekonstrukcji historycznej Dromedar. Jest to, tak, proszę Państwa, już momencik, żeby nie przekręcić nazwy, tak? Stowarzyszenie Miłośników Historii Oręża z Bydgoszczy. Jest to Muzeum Kanału Bydgoskiego. Jest to Bydgoskie Bractwo Wodne. Muzeum Fotografii w Bydgoszczy. Wszystkie te instytucje i wszyscy ci ludzie tak naprawdę starają się pielęgnować historię naszego miasta, jak i również historię naszego kraju. Witamy Państwa bardzo serdecznie i chcielibyśmy Państwa zaprosić na uroczystość otwarcia naszego pikniku. Uroczystość będzie składała się z części oficjalnej od podniesienia flagi narodowej na maszt. Zapraszam pododdział do uroczystości.
Baczność. Baczność. Brawo. Rzut. Za mną. Marsz. Patrz.
Na niebie w obłoki potrzeb pełno bzur, gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Powrócimy wierni,
No i na końcu mu to tam ta sprężyna zadziałała.
Wzięli do niewoli pod Warszawą, tam nad Bugiem. Tam poszedł do niewoli i 3 lata siedział w niewoli radzieckiej.
I potem jak te było, że jak była.
Budowali kolej. I zobaczmy sobie, w którym roku.
Zaczynamy? Drużyna gotowa? Dobrze, mamy takie pierwsze proste pytanie na rozgrzewkę. Czy oglądaliście film Czterej Pancerni? Tak, to było pytanie poza konkursem. Dobrze, słuchajcie. Pierwsze pytanie dla tylko odpowiadają osoby, które w tej chwili są w naszym bloku konkursowym, w konkursie uczestniczą, dobrze, a reszta słucha i nie podpowiada. Dobrze, uwaga wszyscy. Jak miasto Bydgoszcz odgrywało w Czterech Pancernych rolę? Czyli jakiego miasta odgrywało rolę w Czterech Pancernych? Dobra, słucham. Rewelacja! Byłeś pierwszy, dostałeś pierwszą nagrodę, także gratuluję. Odpowiedź prawidłowa, Ricen, także kolega najmłodszy, najmniejszy, a pierwszy się zgłosił i wiedział. Dobra.
To z grilla proszę wrzucić. To z grilla proszę wrzucić.